Siemanko, z tej strony Pajdzio i dzisiaj wam pokażę, jak odebrać nowego skina darmowego w kalendarzu adwentowym. Jest to Pani Mamut. Tak więc, żeby odebrać tego skina, trzeba mieć wszystkie y, prezenty otwarte tutaj po lewej stronie, ponieważ jak będziecie mieli po prawej stronie otwarte prezenty, to nie zadziała. Tak więc dobra, otwórzmy jeszcze dwa przed tym prezentem. Prezenty inne. Uwaga. Dobra, tutaj trafiliśmy ładne malowanie. I tutaj. I w tym ostatnim, w tym zielonym, co zaraz będziemy otwierać, powinna się pojawić Pani Mamut. Tak więc sprawdźmy, czy to jest prawda, że w tym ostatnim prezencie skrywa się skin. Uwaga. Dobra. Uwaga, uwaga. I tak, jest to najnowszy skin Pani Mamut. Tak on właśnie się prezentuje, jak widać. Tak więc dziękuję za oglądanie i zapraszam do oglądania też moich innych filmików. To było robione na nowo stworzonym koncie, tak więc trzymajcie się. Do usłyszenia i cześć.